Szczęść Boże, moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam. Witam Was i na kanale Jezuici, i na kanale Mocni w Duchu. Chcę Was zaprosić do rachunku sumienia. Jeśli są pośród nas osoby, które są pierwszy raz, to chcę, żebyście wiedzieli, że przez 5 ignacjańskich kroków rachunku sumienia będę Was i siebie przeprowadzał w taki sposób, że każdy kolejny krok będę zapowiadał, troszkę tłumaczył, a potem będzie czas takiej spokojnej muzyczki tutaj w tle, ładnych obrazów i to będzie czas na to, żeby samemu ten krok realizować w swoim własnym sercu. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Robimy to przed Najświętszym Sakramentem. Staramy się głębiej, bardziej w ten sposób skupić na Panu Jezusie. Zacznijmy nasz rachunek sumienia w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, w tym pierwszym punkcie chcemy Ci dziękować. Po prostu chcemy Ci dziękować. Zachęcam Ciebie, żebyś patrząc na Jezusa, patrząc w swoje własne serce, znajdował tam rzeczy, za które realnie chcesz Mu podziękować. Z dzisiaj, z poprzednich dni, najważniejsze jakieś sytuacje, za które w tym momencie Twoje serce może zupełnie szczerze powiedzieć: Panie Jezu, ja Ci za to dziękuję. Trwajmy dłuższą chwilę i nie bójmy się też tego, bo chodzi w tej modlitwie o to, w tym pierwszym kroku tej naszej modlitwy, żeby serce weszło w postawę wdzięczności. Więc jeśli w którymś momencie już nie będziesz chciał wymawiać tych słów wdzięczności, ale być całym wdzięcznym, całą wdzięczną przed Panem, kiedy serce po prostu jest wdzięczne przed Nim, to przypomina to dwie osoby siedzące naprzeciw siebie z uśmiechem, patrzące na siebie nawzajem z uśmiechem, to można w taki sposób trwać też w modlitwie. Więc teraz zostajemy kilka minut w tym dziękczynieniu.
W drugim kroku rachunku sumienia chodzi o to, żeby poprosić Pana Boga o światło, Ducha Świętego światło, żeby pomógł nam popatrzeć na nasz dzień, na nasze ostatnie dni Jego oczami. W tej prośbie chodzi też o to, żeby tak bardzo pokornie uznać samych siebie za potrzebujących mądrości Bożej, żeby uznać siebie za zależnych od Bożej mądrości, od Bożej miłości. Ja tę modlitwę powiem swoimi słowami, możesz powiedzieć ją swoimi albo skorzystać z tej mojej. Proszę Cię, Panie Jezu, daj mi, daj nam Ducha Świętego. Chciałbym zobaczyć mój dzień tak, jak Ty na niego patrzysz. Chciałbym umieć rozpoznać, jak Ciebie dotykały wydarzenia mojego życia, Ciebie jako mojego przyjaciela. Pomóż mi to rozpoznać. Daj mi swojego ducha, Panie. W trzecim kroku rachunku sumienia chodzi o to, żeby sobie uświadomić sytuację z naszego życia, z dzisiaj, z wczoraj, może od ostatniego rachunku sumienia. Takie sytuacje, które jakoś wywołały jakąś bardzo konkretną reakcję w nas, taką przyjemną albo nieprzyjemną, nie wiem, pozytywną, negatywną, różnie można to nazwać. I chodzi o to, żeby te sytuacje na nowo przywołać, jakby wrócić do nich, na nowo je przeżyć, ale tym razem zanurkować w tym miejscu w rozpoznanie jakichś swoich motywacji. Dlaczego tak zareagowałem? Czy postąpiłem w tej mojej reakcji tylko za takim emocjonalnym impulsem, czy było też jakieś rozumienie rzeczywistości, jakiś wybór, podjąłem jakiś wybór, dokonałem jakiegoś wyboru. I czy ten wybór był rozsądny, w sensie czy był zgodny z Ewangelią, czy był wyborem miłości, czy też był odrzuceniem miłości, był jakimś egoizmem. Więc temu się teraz przyglądajmy. Z drugiej strony można też w tym kroku, jak już te sytuacje sobie przypomnimy, jedną, drugą, bo tu nie chodzi, żeby było ich więcej. Można też to tak przeżywać, żeby patrzeć na te moje momenty, na nowo na nie spojrzeć razem z Panem Jezusem i trochę popatrzeć na Niego, zobaczyć jak, w cudzysłowie, jak On reaguje. Czy to są rzeczy, które rozradowały Jego serce, czy to są rzeczy, które zasmuciły Jego serce. W taki sposób spróbujmy poprzyglądać się teraz wydarzeniom naszego dnia.
Czwarty krok rachunku sumienia to jest nasza odpowiedź na to przyglądanie się i jak widzimy, że Boże serce rozradowało się z powodu jakiegoś naszego wyboru, że my broniliśmy Bożej godności, godności Bożego dziecka w nas, broniliśmy życia, broniliśmy Ewangelii w naszym sercu, broniliśmy naszego sumienia, stanęliśmy po stronie tego sumienia, to jest czas, żeby uwielbić Pana Boga w tym, podziękować, że dał nam siłę do tego, że nas uzdolnił, że jesteśmy z Nim tak związani, a tam, gdzie nie posłuchaliśmy głosu Bożego w naszym sercu, gdzie zaniedbaliśmy sumienie, gdzie podeptaliśmy, może zupełnie poszliśmy za czymś płaskim, jakimś płytkim. To jest czas też, żeby przepraszać, żeby wchodzić w postawę skruchy. I to jest ten czwarty krok. Uwielbienie albo skrucha, albo obie takie rzeczy naraz, obie te rzeczy naraz mieszczą się zupełnie w naszym ludzkim sercu. Chcę też zaznaczyć, że trwanie w postawie skruchy oznacza przyjmowanie miłosierdzia. To nie jest samo oskarżenie się. To jest takie zdrowe mówienie przepraszam. Przebacz mi, przyjmuję przebaczenie. I potrwajmy w tym uwielbieniu albo w tej skrusze dłuższy czas, tyle ile potrzebujemy, żeby Boże miłosierdzie nas oczyszczało i uzdalniało do życia.
I ostatni, piąty krok rachunku sumienia to jest prośba o jutro, o łaskę na jutro, na kolejny dzień, na kolejne godziny mojego życia. Ja też ją wypowiem teraz swoimi słowami. Jak chcesz, możesz się do niej przyłączyć albo skorzystać z tej mojej modlitwy. Jezu, bardzo chcę być bardziej wrażliwy na Twój głos. Proszę Cię, dotknij moich uszu, jak w tej Ewangelii u tego głuchego. Dotknij moich uszu, żeby słyszały Twoje natchnienia, Twoje napomnienia, Twoje ostrzeżenia. Daj mi też swojego ducha, żebym jutro mógł być wierny temu, co usłyszę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie Jezu, chcemy Ci teraz przynieść, chcemy do Ciebie naszą przyszłość, nasze jutro. Prosimy Cię, żebyś nas pobłogosławił. Dzięki Wam za wspólną modlitwę. Bardzo Was proszę, żebyście subskrybowali nasz kanał, dali kciuka w górę, nacisnęli dzwoneczek. Jeżeli oglądacie nas na Jezuitach, to zajrzyjcie na Mocnych w Duchu. Jeśli oglądacie nas na Mocnych w Duchu, zajrzyjcie do Jezuitów. Na pewno znajdziecie tam fajne treści. Oba kanały warto wspierać.